Hejka widzowie. No już muszę napisać przecież hejka widzowie, no bo Zuzia mnie nie słyszy. Znaczy, nie, Zuzia, no dobra już. Hejka, no. Dobra, czekaj jeszcze. Zuzia już napisała to samo. Hi, no hi to jest łatwiej, bo wtedy machasz tą ręką czy coś w tym stylu. Co teraz? Teraz chowany będzie, okej? Je? Okej, je, je. Chowany. O, Zuzia już napisała chowany. No dobra, nie będę mówić Zuzia, czy tam coś. Dobra. Um, ty liczysz, ty liczysz, ty liczysz, ty. Dlaczego mi to hashtagguje? Ty. Dlaczego hashtagguje? Ty. O, i spacja i. Y. Jak dzisiaj źle mówię, ok napisała, dobra. Muszę się zmniejszyć. O, ale brzydką mam postać. Ale ja nie lubię takiej grubej. Dobra, idziemy do góry. Ej, gdzie ja się schowam? Tutaj nie mam żadnej krzywy. Tutaj? Nie. Chyba nie tutaj. Dobra, tutaj. Nie będzie mnie widać. Nie, nie, nie. Ja nie tutaj jednak. Idę, idę dalej. Dalej, dalej. Idziemy. Może. Tu. Tu nie ma żadnej kryjówy. Tutaj? Tu też nie ma. Bo Zuzia liczy. Jak... O, tu, tym. Tej skrytce. No nie, ja tu nie umiem wejść. No i co? Dobra, teraz będę skakać, żeby mnie nie zrobiła mi nic, czy coś w tym stylu. Dobra, teraz się będę przebierać chyba. Co? O, co na... No. Muszę teraz odpisać, bo ta psiara. osiemdziesiąt trzy. Mhm. Psiara. Teraz będę tak z tym pisać, że mnie może znaleźć. Dobra. Nie wiem. Psiara. No, już mi się imiona pomyliły. Gdzie jesteś? Przeczytam wam wszystko, żeby nie była w domu. No, w domu jestem. Bawię się w cho- bawimy się w chowanego. Chowanego. Dobra. No, mam tą postać taką brzydką, widzowie pomocy. Dobra, co tu piszę? Gdzie Cybyn ma jaki dom? sto jedenaście. jedenaście. Ona by poszła do domu sto jedenaście. Mnie to tak dziwi. By miała dom sto jedenaście, by tak go szukała. jedenaście ma dom. By tak go szukała dom sto jedenaście. Dobra. Hmm. Hmm. Teraz się będę przebierać, żeby nie było takiej grubej postaci. A czekaj, bo... Czekaj. Nie wiem, czy ja mam zapisaną postać, ale dobra. Face.
Ja mam zapisaną postać, a może ja ją ubiorę, tą zapisaną? Nie wiem. Dobra, chyba... Chyba ubieram tą... Tak. Ubieram tą zapisaną postać. O, gra Roblox nie chcę. No idź. Dobra. Teraz będę musiała górę sobie ubrać, a tu nie, nie widzę żadnej góry. Hmm, gdzie ona może być? Dobra, szukam dalej. Cały czas będę szukać. Dziewczyna, ja patrzę, czy one nic nie pisały. Psiara, myky, hije. Jeden, no dobra. Hej, myky, no matko. No, ma, a, i no. No dobra, zacięłam się. Na, na, ma, na, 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 ma. <laughs> Tak mogę co? Sorry za C. O, Zuzia napisała, poddaję się. Ona napisała. Co teraz napiszę? Hihi. Co? O matko, co? Uuu, co? No, tak. No, myślę, czemu tal? A, napisała. No, powinna wiedzieć. Dobra, czekaj, chcę zejść. Zuzia, chcę zejść. Chcę zejść pomocy. O, dobra. No. Dobra, co teraz napiszesz? Dobra, może się w tym czasie przebiorę. Um, ty teraz liczysz, okej. Dobra, hej Mia. Dobra, idę liczyć. W tym czasie może się przebiorę, ale nie, ja muszę liczyć, no nie. Czemu akurat muszę liczyć? Mam dzisiaj, widzowie, katar, wszystko mnie praktycznie boli, ale byłam w szkole, bo to jest mój obowiązek. Hmm, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, widzowie, wy chcecie to słyszeć? Trzynaście. Dobra, już nie będę tak mówić, będę po prostu tak i jakoś wam mówić, coś na przykład na bieżąco. Będę, szczególnie to ja będę nagrywać shorts najwięcej, no te filmy tak średnio. Dobra, siedemnaście, <laughs> poczekajcie, co muszę <laughs> liczyć, bo jak ja mówię, to nie umiem liczyć. dziewiętnaście, dwadzieścia szukam. Musisz poczekać przed kolejnym wiadomością. Aha. Szukam. Dobra. Jeszcze raz muszę napisać szyk. Dobra.
Ciekawe, gdzie ona jest. Oczywiście wiecie, widzowie, gdzie ja ten głos nagrywam? Ja to nagrywam w CapCut. Pierwszy to ja nagrywam ekran, a potem nagrywam głos. I dlatego czasem mówię coś, co praktycznie mówiłam do siebie. Mogę, mogłabyś narysować moje profilowe, tak. Jak masz. Nie, nie, nie mąż, ja nie chcę mąż. Masz. A dobra, napiszę, napiszę po prostu tak. Sorry, że taka cisza, ale no, po prostu. He, hejka, aha, no widzowie mnie zaczepują. Widzowie, czasem musicie mnie zostawić, bo ja muszę, bawię się, na przykład nagrywam odcinek, a wy hejka, coś tam, coś tam, coś tam. Musicie się czasem powstrzymać, a psiara napisała ej. <laughs> Jakie mi to ej? Musicie się czasem ode mnie odczepić, ale no, jak jestem sama, to możecie do mnie podchodzić po prostu. Jak chcecie, jak chcecie się ze mną pobawić, nagrać audycję, czyli odcinek, no to proszę, przychodźcie. Dobra. Gdzie ona może być? No jak? Jakim cudem? Gdzie? Gdzie, jak? Gdzie? Dobra, nie będę. Gdzie, jak, gdzie? Co oni tu piszą? Dobra, niech na razie. Poddaję się. No, bo ja już nie. Tu, ale sprawdzę, czy tu jeszcze jest. O, Zuza napisała ok. I tu jej nie ma. To gdzie ona może być? Poczekaj. Napiszę, gdzie ty? No dobra, to idziemy na dół, sprawdzę. Gdzie byłaś? Jak? Gdzie? Zaakceptuję. No. No. Wiczka. <laughs> Wiczka. Może się kiedyś nazwę Wika Szrek, ale nie, już ktoś ma tą nazwę, więc nie mogę. Tu? Ej, ale to miało być w domu. Ja zaraz ci napiszę. Ej, no właśnie. Hihi. To miało być w domu. O, wykrzyknik. O, ona, ona napisze sorry, obstawiam. A, napisała, a, sorry, no i to miał rację. Dobra, poszukam tego ubrania. Gdzieś tu powinno być. O, mam to ubranie w końcu. No, no co mi? La. Co? <laughs> mm, no mów. No.
Ile jeszcze? Już koniec. Dobra, tak będę roz... <laughs> papa widzowie, bo ona mnie nie słyszy oczywiście. Teraz będę tak cały czas fala dawać. Fala. Fala. Oczywiście wiecie, że jak ja skończyłam, bo ja to robię teraz w CapCut, to wtedy ona napisała papa widzowie, a już dawno włączyłam. Dobra, będę tak cały czas klikać.